Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Tob iasz. W tym filmie pokażę wam jeden z najlepiej płacących kraników, znaczy takich tradycyjnych kraników kryptowalut, w których po prostu, nie wiem, klikamy w shortlinka i dostajemy za to jakąś nagrodę, czy tam klikamy w taką reklamę P T C, e, Paid to Click i po prostu dostajemy za to jakieś tam wynagrodzenie. E, Jest to stronka Faucetcrypto, link oczywiście macie w opisie, tak samo jak link do e, Discorda dla widzów, tam możecie zadawać różne pytania odnośnie kraników, odnośnie właśnie rollercoina, czyli takiego głównego tematu kanału, mm, przynajmniej na moment obecny. E, A my już przejdźmy do opowiedzenia, czym jest ten Faucetcrypto. Więc jest to taki dość rozbudowany, klasyczny kranik. To znaczy mamy tutaj oczywiście faucet tradycyjny, mamy dzienne, e, dzienną nagrodę jakby za codzienne wchodzenie. Mamy P T C, co jest tu bardzo fajnym sposobem na zarobek, z- bardzo fajnie płacącym, jak widzicie tutaj za czterdzieści sekund dostajemy dwadzieścia siedem coinsów, gdzie siedem przecinek trzy tego coinsa, coina to jeden satoshi bitcoina na moment obecny, więc fajnie płacące. E, Dodatkowo mamy ankiety, na których ja tutaj zarobiłem po prostu naprawdę sporo, bo jak widzicie tutaj za, o, jedna minuta roboty i mamy siedemset pięćdziesiąt coinów, czyli dużo więcej niż w zasadzie za wszystkie możliwe P T C na moment obecny. No są tu też właśnie takie po trzy, pięć tysięcy. Y, Wydaje mi się, że zdarzyło mi się zrobić taką za chyba nawet coś koło dziewięciu tysięcy, więc naprawdę ankiety to świetny sposób tutaj na zarobek. Czekajcie, jak z tego wyjść? Dobra. Mm, Dodatkowo mamy oferty, to jest tradycyjne też dla takich kraników oczywiście. Y, O ofertach chciałem robić jakiś film, nie wiem, czy on wyjdzie, bo sam za dużo ofert nie robię, aczkolwiek jeśli bardziej się zajmę ofertami, to myślę, że właśnie pokażę na przykładzie paru ofert, jak to mniej więcej wygląda, bo za to są naprawdę fajne, ale to fajne nagrody. I shortlinki, czyli, a na moment obecny są, nie, czekajcie, jest pokazane, że dwanaście, a ja mam tylko dwa. A nie, nie, czekajcie, <laughs> nie wiem. E, No, aczkolwiek shortlinki tutaj są dość średnio płatne. A nie, czekajcie, one są po prostu sześć razy możemy zrobić e, takiego shortlinka, więc no. Ale one są i tak średnio płatne, jak dla mnie. Mm, dużo lepszy sposób to są P T C i ankiety. E, czekajcie, jak to było? A, dobra. Za klikanie w te wszystkie rzeczy, za wchodzenie codzienne i ogólnie e, jakby za zarabianie na tym kraniku dostajemy level. Jak widzicie, już mam siedemdziesiąt dwa, bo trochę tutaj robiłem. I co to nam daje? Jak widzicie, jak ja sobie wejdę na tą nagrodę, to mam dwanaście i pół plus jeden przecinek trzynaście, e, dodatkowej nagrody, czyli po prostu za to, że mam wysoki level, dostaję więcej satoshi niż normalnie. E, tutaj mamy challenge jakieś.
One, znaczy w zasadzie to są takie, wiecie, mm, jak to się nazywało? No takie nagrody za różne osiągnięcia, achievementy. E, no, jak widzicie, complete, no musimy sto dwadzieścia cztery e, P T C zrobić, albo no w zasadzie jest ten tradycyjny, codzienny. E, no generalnie takie tam, możecie sobie o tym poczytać, za różne levele. E, pięćdziesiąty już osiągnąłem, za setny, w sumie fajna nagroda. E, no. Mm, możemy też zbierać tutaj itemy różne, e, które nam dają jakieś fajne też właśnie, mm, tak jak levele, e, dodają nam różne, jakby, jakby dostajemy większą nagrodę. Mm, no w zasadzie nie jest to nic ciekawego, ja na ogół je sprzedaję, ale czasem, znaczy może tak, nie opłaca się ich e, kupować, ale jak się je dostanie za darmo, to e, w zasadzie jest to fajny sposób na takie zwiększenie e, zarobków na tej stronce. Tutaj mamy ogólnie community, możemy tam, no mamy, generalnie ta, ten support odpowiada w miarę szybko z tego co wiem, e, więc naprawdę fajny kontakt jest. Dodatkowo możemy własne reklamy dodawać też. Jeśli macie jakiś swój kranik, to możecie właśnie dodać. Mm, e, Jest też oczywiście system zapraszania, bardzo fajny. E, Aż dziwne, że zaprosiłem jakąś osobę, mm, bo nie przypominam sobie tego. E, Ale no dwadzieścia procent z zarobków tych osób, które zaprosimy, dostajemy, więc naprawdę fajnie. E, No i wypłaty, czyli to, co raczej Was najbardziej interesuje. E, Niestety jest dzienny limit wypłat, ale to chyba też od levelu zależało, że coraz wyższy po prostu jest ten, o właśnie, increase limit. Tu możemy poczytać sobie o tym. I teraz tak, mamy y, osiemnaście sposobów na wypłatę, a w zasadzie wypłatę w osiemnastu y, kryptowalutach. No, jak widzicie, te spadki na krypto są okropne wręcz. Tutaj Bitcoin minus dwadzieścia pięć procent, y, Dash minus czterdzieści pięć procent, Komodo minus pięćdziesiąt jeden procent. Y, Tu jeszcze był Tra- y, T R X, o jest Tron. On akurat sobie ładnie poradził. Ja go trzymałem akurat dość sporo czasu. Y, No ale tak. Mm, na ogół ja wypłacałem w Litecoinie, czasem w Bitcoinie. I od razu, jak widzicie, tutaj mamy przelicznik, y, nasz balans, y, jakby saldo monet i ile to jest satoshi, to możemy chyba sobie, no możemy sobie na dolara zmienić. I po prostu w zasadzie klikamy sobie withdraw.
W- jakby bierzemy direct withdraw, nie wiem, tutaj chyba Bitcoina można było na FaucetPaya wypłacać, obe- obecnie nie można w ogóle. Mm, no, ale generalnie raczej nie robią z tym problemów. Ważne, żeby nie były to portfele, które takie microwallet tak zwane, bo one mają często minimum do wpłaty i można po prostu stracić całkowicie. Tak samo, nie wiem, czy to jest U S D T, chyba nie ma. No nie ma z tego, co widzę. Ale na przykład na Rollercoina nie wpłacajcie takich rzeczy, bo tam jest minimalna wpłata sto U S D T, więc jakby wszystko poniżej jest tracone. No. Mm, więc tak naprawdę to by było na tyle, jeśli chodzi o wypłaty. Oni mniej więcej tam w przeciągu kilkudziesięciu godzin uzupełniają wszystko, ale no jest to napisane, że w dwadzieścia cztery godziny, ale no z tym jest dość różnie. Generalnie no, myślę, że możemy wypłacać w zasadzie w każdym rodzaju tych kryptowalut, bo to nie do końca ma znaczenie. To i tak nie są super duże ilości, a zawsze możemy sobie na przykład na FaucetPayu zamienić to. Mm, no i co? Co jeszcze tutaj jest takiego ciekawego? No jeśli chodzi o faucet tradycyjny, no to mm, czekamy sobie tutaj chyba piętnaście sekund i możemy co pół godziny odbierać dziewiętnaście monet w moim przypadku. Jak widzicie, i po odebraniu fauceta, czy tam zrobieniu czegokolwiek, możemy odebrać też dzienną nagrodę. I jak widzicie, no, dostałem. I już z osiemnastu zwiększyło się do dwudziestu czterech satoshi, dlatego na tej stronce zarabianie jest naprawdę proste. Jeśli cieszą Was takie kwoty rzędu stu, dwustu, pięciuset satoshi, to naprawdę y, myślę, że Faucetcrypto jest dla Was, bo uważam, że to jest jeden z lepszych takich tradycyjnych klikanych kraników. Y, no a zawsze można sobie coś z tego wypłacić i wpłacić na Rollercoina. Y, no i co? Myślę, że to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że podobał Wam się on. Oczywiście w opisie macie link do tej stronki, jak i do Discorda dla widzów, na którym możecie zadawać swoje pytania. No i do, do zobaczenia. Cześć.